Witam serdecznie w Ośrodku Kultury Ursus, gdzie za moment odbędzie się uroczystość nadania imienia Władysława Grabskiego Społecznej Szkole Podstawowej numer cztery oraz Społecznemu Gimnazjum numer cztery. Oprócz części oficjalnej odbędzie się także część artystyczna. Zapraszam na relację.
Szanowni Państwo, na podstawie artykułu pięćdziesiątego szóstego ustęp drugi punkt pierwszy Statutu Społecznego Towarzystwa Oświatowego uchwałą zarządu dwudziestego piątego Samodzielnego Koła Terenowego Społecznego Towarzystwa Oświatowego numer szesnaście z dwa tysiące trzynastego roku. Uchwała datowana jest na dzisiaj. Nadaje się Społecznej Szkole Podstawowej numer cztery Społecznego Towarzystwa Oświatowego w Warszawie imię Władysława Grabskiego, ustalając nową nazwę szkoły, która w pełnym brzmieniu brzmi: Społeczna Szkoła Podstawowa numer cztery imienia Władysława Grabskiego Społecznego Towarzystwa Oświatowego. Przekazuję akt nadania dla pani dyrektor. Grzegorz przeczyta za chwilę akt gimnazjum. Pani dyrektor, proszę bardzo.
Grzegorz.
Tak jak prezes powiedział, ponieważ mamy zespół szkół, pragnę odczytać akt nadania imienia gimnazjum. Na podstawie tego samego artykułu Statutu Społecznego Towarzystwa Oświatowego uchwałą zarządu dwudziestego piątego Samodzielnego Koła Terenowego Społecznego Towarzystwa Oświatowego numer siedemnaście łamane na dwa tysiące trzynaście z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku nadaje się Społecznemu Gimnazjum numer cztery Społecznego Towarzystwa Oświatowego w Warszawie imię Władysława Grabskiego, ustalając nazwę szkoły w pełnym brzmieniu Społeczne Gimnazjum numer cztery imienia Władysława Grabskiego Społecznego Towarzystwa Oświatowego.
Szanowna Pani Dyrektor, z okazji święta nadania imienia Władysława Grabskiego Społecznej Szkole Podstawowej numer cztery S T O i Społecznemu Gimnazjum numer cztery S T O w Warszawie w imieniu Rady i Zarządu Dzielnicy Ursus Miasta Stołecznego Warszawy pragniemy na ręce Pani Dyrektor złożyć najserdeczniejsze życzenia owocnej pracy, wspaniałych wychowanków i dalszych osiągnięć edukacyjnych dla całej społeczności szkolnej. Z radością przyjęliśmy informację o zamiarze nadania imienia szkołom i przyjęcia za ich patrona Władysława Grabskiego, premiera Rzeczpospolitej Polskiej, autor, autora reformy walutowej z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, wybitnego polityka, ekonomistę i historyka, który był związany z ziemiami obecnego Ursusa. Głęboko wierzymy, że tak znamienita postać będzie inspiracją dla uczniów i grona pedagogicznego do ciężkiej pracy oraz pokonywania kolejnych etapów na drodze do zdobycia solidnego wykształcenia i dobrego wychowania w murach Szkoły Podstawowej numer cztery oraz Gimnazjum numer cztery w dzielnicy Ursus Miasta Stołecznego Warszawy. A te kwiaty i ten drobny prezent niech będzie dowodem wdzięczności dla całej społeczności Szkoły Podstawowej numer cztery i Gimnazjum numer cztery Społecznego Towarzystwa Oświatowego.
Jestem pod wrażeniem i gratuluję tak wspaniałego patrona i mam nadzieję, tak osobiście pokładam wielkie nadzieje, że wielu z Was dostąpi takich wspaniałych zaszczytów, zaszczytu służenia państwu, Polsce, jak i takich honorów. Wszystkiego dobrego.
Pani poseł, jest Pani prawnuczką Władysława Grabskiego i chciałabym zapytać, czy w pewien sposób e, czuje Pani taki obowiązek jakby dążenia, e, kierowania się tymi samymi wartościami, co Władysław Grabski i czy jest to łatwe zadanie?
Na pewno to jest taka odpowiedzialność, bo mając takich przodków, bierze się, nie można zrobić niczego, żeby przynieść im ujmę. Oni bardzo ciężko pracowali na to, że ich szanujemy, bardzo ciężko pracowali na swój dorobek, na swoje nazwisko i ja we wszystkich działaniach staram się no, zrobić tak, jak należy, żeby nie przynieść wstydu, bo oczywiście każdy nas żyje własnym życiem, ale taka odpowiedzialność na pewno jest bardzo duża.
No właśnie, podobnie jak pani pradziadek, działa pani również w polityce.
Tak, działam w polityce, tylko chyba on do polityki był inaczej przygotowany. Ja do polityki tak naprawdę trafiłam, że chciałam zmienić świat, Polskę tylko w jednym obszarze związanym z kulturą. A on chciał, żeby Polska była krajem niepodległym, żeby była wolna, żeby stała się państwem nowoczesnym. Więc on miał trudniejsze zadanie, większe wyzwania i chyba cena, którą zapłacił za to wszystko, także zapłacił większą, bo teraz o nim mówimy tak właściwie bardzo dobrze, doceniamy to, co zrobił, ale w czasach, kiedy uprawiał politykę, gdy się z nią mierzył, spotykał się z ostrą krytyką, z niedowierzaniem, że te rzeczy można robić. I to pokazuje, że jeżeli jest się do czegoś przekonanym, trzeba to robić, bo tak naprawdę dopiero po latach zostanie to docenione.
Ale dzisiejsza uroczystość świadczy o tym, że młodzi ludzie pamiętają.
I to jest właśnie wspaniałe, że pamiętają i wybierają takie postacie, które działały pod wpływem rozsądku, rozumu, bo to nie tylko bohaterowie romantyczni, to nie tylko żołnierze, ale ludzie, którzy naprawdę ciężką pracą, ciężką taką pracą organiczną zmieniali Polskę. I to bardzo mi się podoba, że młodzi ludzie wybrali mojego pradziadka, który poza tym, że był takim człowiekiem, o którym słyszymy, poważnym, dostojnym, także miał duże poczucie humoru, był bardzo dobrym ojcem, bardzo dobrym dziadkiem i także interesował się kulturą, świetnie grał na fortepianie, więc miał takie wszystkie inne pozytywne także cechy.
Dziękuję bardzo za rozmowę. E, powiedz mi, kogo dzisiaj grałeś w przedstawieniu?
E, Ja dzisiaj grałem Władysława Grabskiego, patrona naszej szkoły.
E, łatwo było zagrać taką osobistość?
Znaczy, to było jakie tam, jakieś tam wyzwanie. Głównym wyzwaniem było dopasowanie stroju, bo e, nie ma, nie można teraz dostać łatwo takich jak e, frak, e, surdut, e, ten szalik chociażby. Musiałem namęczyć się nad znalezieniem stroju ogólnie.
E, mógłbyś mi powiedzieć, za co podziwiasz Władysława Grabskiego?
Ja podziwiam Władysława Grabskiego, ponieważ był wielkim e, człowiekiem, miał bardzo duże wartości, e, dawał z siebie wszystko, nawet znacznie więcej dla ludzi. Na przykład wprowadził złotówkę, e, był profesorem na uniwersytecie, rektorem. Był po prostu wielkim człowiekiem. Dziękuję.
Warto go naśladować.
Tak.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziewczyny, powiedzcie mi, na kogo głosowałyście podczas wyborów na patrona waszej szkoły?
Na Władysława Grabskiego. Na Władysława Grabskiego. Na żołnierzy wyklętych!
E, a czemu na Władysława Grabskiego?
No nie wiem, jakoś tak... Ym, no czułam, bo on właśnie tak uczestniczył w tych wszystkich podczas zaboru, więc Czułam, że będzie odpowiednim kandydatem.
Ym, I ja zagłosowałam dlatego, ponieważ pomyślałam, że to był bardzo mądry człowiek oraz pełen charyzmy. I dlatego na niego zagłosowałam.
A ty zagłosowałaś na kogoś innego, ale jesteś zadowolona z wyboru?
E, chyba tak.
Dziękuję wam za rozmowę.
Też dziękuję.
Pani dyrektor, wybory na patrona szkoły trwały przez wiele miesięcy. Ilu było kandydatów?
Kandydatów było ponad dwudziestu, ale w zeszłym roku odpadła pewna grupa i zostało tylko czterech. Maria Curie Skłodowska, byli żołnierze wyklęci i był Janusz Korczak, no i Władysław Grabski. I rozgrywki toczyły się między tą no, czwórką najlepszych z najlepszych.
No właśnie wiem, że to było podzielone na kilka etapów.
Tak, i w pierwszym roku zajmowaliśmy się bardzo dużą grupą, a w zeszłym roku każdy z tych patronów dostał swój tydzień. Były to quizy, były to informa- takie wiadomości, były to wykłady. Było również spotkanie z panią Kidawą Błońską, były wycieczki po Warszawie związane z twórczością Janusza Korczaka. Bardzo pracowaliśmy nad tym, żeby każdy z naszych bohaterów był dobrze zaopiekowany, ale wybór padł już taki, jaki jest. Wybór był ogłoszony w zeszłym roku jeszcze szkolnym.
Władysław Grabski jest związany z Ursusem.
Tak, i dlatego też ta mała ojczyzna, ta, to życie tutaj wokół nas było dla nas bardzo ważne, bo jest to znakomita postać. Myślę sobie, że my też jesteśmy tutaj, już zadomowiliśmy się, mimo że nasza szkoła powstawała we Włochach, nie tutaj. To jest bardzo dobre miejsce do rozwoju. To jest bardzo dobre miejsce do tego, żeby dobrze i mądrze gospodarować.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Panie profesorze, jak podobała się panu uroczystość?
Muszę powiedzieć, że byłem na wielu uroczystościach tego typu, bo to już to jest chyba kilkanaście szkół. Głównie to są szkoły ekonomiczne, rolnicze, jakieś takie, a ta jest pierwszą szkołą y, ogólnokształcącą. I to jest najlepsza uroczystość, na jakiej byłem. Rzeczywiście, naj, z najlepszym pomysłem, takim niestandardowym. Bardzo mi się to podobało, naprawdę bardzo dużo pracy w to było włożone. Także na pewno jest najlepsza uroczystość i najlepiej zrobiona.
Nadanie imienia szkole Władysława Grabskiego to jest oddanie hołdu.
Znaczy, to jest jedna rzecz, ja zawsze powtarzam w ten sposób, że to, że jest pamięć o, o kimś, to jest największy dar, jaki można komuś zrobić, prawda? Że ktoś swoją pracą zasłużył na dobrą pamięć. Bardzo wielu ludziach z tamtych czasów w ogóle nikt nazwiska nie pamięta, prawda?
Jest pan seniorem rodu. Czy często wspomina pan dziadka?
Znaczy, ja tak się złożyło, ja trochę dziadka pamiętam. To jest taka złożona pamięć, dlatego że miałem cztery lata jak umarł, ale to było bardzo silne przeżycie. Poza tym on był w domu taką osobą specjalnie ważną. I wspominając go, to muszę, mam problem, żeby oddzielić to, co Bo usłyszałem od tego, co było naprawdę, bo to jest bardzo trudno, bo to się wszystko miesza. Ale oczywiście wspominam, bo to jest, wie pani, to jest pewna trudność posiadanie dziadków takich. Ta trudność polega na tym, że to stawia, to jest zobowiązanie, prawda? I często przez całe swoje życie zawsze musiałem się zastanawiać, <laughs> czy, czy, czy to nie jest za ciężkie, prawda? No ale jakoś przeżyłem.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.